Dzień dobry Państwu, rozmawiam z burmistrzem miasta Kościerzyna, panem Michałem Majewskim. Witam pana serdecznie.
Witam bardzo serdecznie i wszystkich mieszkańców Kościerzyny.
Kontaktuję się z panem, ponieważ wiem, że miasto otrzyma półtorej miliona złotych z Urzędu Marszałkowskiego jako dotację na zadanie budowy węzła integracyjnego.
Rzeczywiście już poprzednio dostaliśmy propozycję zwiększenia budżetu na węzeł integracyjny o trzy przecinek sześć miliona złotych przy jednoczesnym zmniejszeniu procentowym dofinansowania tego zadania i weryfikacji kosztów przedsięwzięcia, którym jest cały węzeł integracyjny. Teraz ze względu na różnice kursowe prawdopodobnie dostaliśmy możliwość czy zapytanie, czy chcielibyśmy skłonić się do tego, aby uzyskać jeszcze dodatkowe półtora miliona. Jest to zadanie, które się toczy. Jest to zadanie dotyczące budowy czy przebudowy dworca P K P, który ten element już się zakończył, zakupu autobusów, ten element po stronie miejskiej też się zakończył. Przypomnę, że miało to być wstępnie dziesięć autobusów wspólnie z gminą, natomiast gmina jakby w swojej części zrezygnowała i zakupiliśmy tylko i wyłącznie autobusy do komunikacji miejskiej na terenie miasta Kościerzyny. Jest to pięć autobusów i ten element tak, także już jest zakończony. Pozostały jeszcze do realizacji jest to parking przy dworcu P K P. Ten element też jesteśmy już po przetargu i przekazaniu placu budowy firmie, która w przetargu wygrała zorganizowane pierwszej części parkingu przy dworcu P K P, a mianowicie na około sto sześćdziesiąt miejsc dla samochodów osobowych plus stanowiska dla komunikacji autobusowej dalekobieżnej i komunikacji miejskiej. To mamy nadzieję, że zostanie, jeśli tylko koronawirus i te wszystkie niedogodności, które z tym są związane, pozwolą, że w tym roku zostanie także zrealizowane.
Z tego co mi wiadomo, będzie też budowane przejście podziemne, tak?
Tak jest. Przejście tam bardzo mocno się zaangażowaliśmy. Po pierwszym przetargu, który ogłosiliśmy, okazało się, że nie jesteśmy w stanie, zgodnie z projektem i z finansowaniem, które możemy na to przeznaczyć, nie bylibyśmy w stanie tego samodzielnie unieść. Zaangażowaliśmy się bardzo mocno, aby spróbować połączyć projekty, projekt rządowy z projektem marszałkowskim i unijnym i przy wsparciu naszych środków. Mamy wstępną decyzję, aby zbudować przejście pod torami na drugą stronę do ulicy Towarowej. Będzie to współfinansowane ze spółkami P K P. Pierwszą część będą za projekt i za rzeczywistą realizację będą na swoje barki weźmą spółki P K P. Przy modernizacji całego układu dworcowego linii, linii kolejowej dwieście jeden w kierunku Gdyni. Natomiast drugą część od połowy wyjście na, i wyjście na ulicę Towarową e, za część projektową tego zadania, a plus rzeczywistą realizację będzie odpowiadało miasto przy wsparciu środków unijnych. Jeszcze jeden element, który w ramach tego jest, to są budowa dróg transportu rowerowego. Tu jesteśmy także po przetargu już na terenie miasta na zaprojektowanie wszystkich dróg transportu rowerowego, rowerowego, to znaczy w kierunku Dobrogoszczy, w kierunku Wielkiego Klincza, w kierunku Sarnów i w kierunku Skorzewa. Też uwarunkuje to jakby od tej sytuacji związanej z koronawirusem. Jeśli wszystko będzie dobrze, z końcem czerwca powinniśmy dostać te projekty z uzgodnieniami i z pozwoleniem na Z R I T i na budowę. Wtedy przystąpimy do przetargu na rzeczywiste funkcjonowanie. Chcielibyśmy w tym roku budowę tych dróg transportu rowerowego. Chcielibyśmy w tym roku jeszcze osiąg- rozstrzygnąć przetarg na ich budowę. No, do rzeczywistej realizacji prawdopodobnie będzie dochodziło dopiero w przyszłym roku.
Bardzo dziękuję panu za tę informację. Ja przypomnę, że moim rozmówcą był burmistrz miasta Kościerzyna, pan Michał Majewski. Dziękuję panu bardzo.
Dziękuję również i wszystkich pozdrawiam i życzę w obecnej sytuacji dużo zdrowia.
Dziękujemy bardzo i również życzymy zdrowia.